Cześć! Dzisiaj będzie o treningu na siłę. I od razu powiem, że chodzi tutaj o e, taką siłę, e, na której zależy osobie takiej trenującej rekreacyjnie. Czyli tutaj na pewno nie będzie to materiał przeznaczony dla trójboistów czy przedstawicieli jakichkolwiek innych dyscyplin sportu, w których kluczowa jest siła. E, bardziej mi tu chodzi o taką osobę, która po prostu robi cykl na siłę albo po to, żeby dla własnej satysfakcji być silniejszym, albo żeby ułatwić sobie progresję w treningu na masę mięśniową i tak dalej. Do takich, do takich osób będzie skierowany ten film. Tak ogólnie to trudno jest w ogóle mówić o, o sile jako takiej. Tu bardziej będzie się to liczyło, jak jesteśmy silni wykonując poszczególne wzorce ruchowe, czyli jakie maksymalne ciężary możemy podnieść w poszczególnych ćwiczeniach. I tutaj na tym się będziemy koncentrować, choć oczywiście to wynika z siły poszczególnych grup mięśniowych. W tym filmie będę mówił o podstawowych parametrach treningu na siłę, czyli tak w uproszczeniu są takie rzeczy jak na przykład ilość powtórzeń, długość przerw między seriami i tak dalej. Zacznijmy od rzeczy absolutnie kluczowej, czyli od wielkości obciążenia i ilości powtórzeń w seriach. I dlaczego to traktuję jako jedno? No bo to jedno po prostu zależy od drugiego. E, powinniśmy podnosić naprawdę duże ciężary, tutaj rzędu dziewięćdziesiąt procent naszych maksymalnych możliwości, e, a ilość powtórzeń po prostu zależy od tego, jak dużo ciężaru użyjemy. No bo jeżeli weźmiemy mniejszy ciężar, wiadomo, zrobimy więcej powtórzeń, jeżeli weźmiemy większy, to tyle już ruchów nie damy rady wykonać. E, tu bardziej istotne jest zbliżenie się do tak zwanego upadku mięśniowego, czyli po prostu w tym wypadku musimy być blisko maksymalnego ciężaru, jaki możemy w ogóle podnieść. To, to skutkuje wtedy aktywacją większej ilo-, większej ilości jednostek motorycznych, aktywuje też te jednostki motoryczne najwyższego rzędu. No i w ten sposób możemy właśnie wyćwiczyć organizm w, w generowaniu większej siły, no i będziemy w stanie podnosić coraz większe ciężary. No to tak jak wspominałem, ilość, czy wielkość obciążenia, no to musi być naprawdę spora i w praktyce jest to tyle, żebyśmy mogli wykonywać do pięciu powtórzeń w serii. Oczywiście, jeżeli zrobimy z jakimś ciężarem sześć powtórzeń w pierwszej serii, no to nic się nie stanie. To bardziej chodzi o to, żeby robiąc określoną ilość serii, yy, wykonując to ostatnie powtórzenie, już żebyśmy czuli, że nie bardzo możemy zrobić kolejne powtórzenie. Albo ten zapas przynajmniej nie jest specjalnie duży. Yy, musimy po prostu zmusić nasz organizm do maksymalnej pracy. No i właśnie w treningu na siłę raczej nie powinno się robić więcej niż pięć powtórzeń w serii. To jest ten zakres jeden pięć. Choć też te takie treningi, gdzie robimy jakieś pojedyncze powtórzenie maksymalne, oczywiście one również mają swoje miejsce, ale nie dzieje się tak rzadko. Jeżeli używamy zbyt dużych obciążeń zbyt często, no to możemy łatwo tutaj przetrenować nasz układ nerwowy. O ile oczywiście faktycznie trenujemy ciężko, że nie jest tak, że robimy jedno powtórzenie z ciężarem, które byśmy zrobili dziesięć, no bo to nie ma za bardzo sensu, jeżeli chodzi o trening na siłę. Tak więc podsumowując ten punkt, na pewno bardzo dużo obciążenia, zakres powtórzeń od jeden do pięciu, ale właśnie najczęściej to będzie raczej od trzech do pięciu powtórzeń. I tego się powinniśmy trzymać w tych zasadniczych ćwiczeniach, kiedy naszym głównym celem jest właśnie siła.
Jeśli chodzi o ilość serii w treningu, no to tutaj będzie ona, przynajmniej jeżeli chodzi o poszczególne ćwiczenia, będzie ona zwykle większa niż w treningu na masę. Bo gdy trenujemy na masę, to jesteśmy pewnie przyzwyczajeni, że w jednym ćwiczeniu robimy trzy cztery serie. Tutaj najczęściej, najczęstsza liczba to będzie pięć serii. Ale jeżeli ćwiczymy z naprawdę dużym obciążeniem, robimy niewiele powtórzeń w serii, przed dwa trzy powtórzenia, no to w tych serii może być nawet więcej. Jednak też bym nie przesadzał w drugą stronę. Jeżeli jesteśmy w stanie wykonać za dużo serii, no to może wtedy nie trenujemy wystarczająco ciężko. Lepiej wziąć większy ciężar i yy, wtedy będziemy w stanie wykonać mniej serii, ale to będzie bardziej efektywne tutaj z punktu widzenia treningowego i da nam w dłuższej perspektywie lepsze efekty, jeżeli chodzi o siłę. Yy, tak więc ilość serii jest nieco większa. Yy, Zwykle tutaj oczywiście podaję tak bardziej szacunkowo te dane, bo tutaj można się z wieloma różnymi opiniami spotykać, ale tak uśredniając to zwykle przyjmuję, że jest sześćdziesiąt takich efektywnych powtórzeń w treningu na masę, czyli tych powtórzeń z wystarczająco dużym ciężarem, żeby zmusić nasze ciało do adaptacji. To w treningu na masę jest około sześćdziesięciu, a w treningu na siłę około trzydziestu. Tak więc ta objętość łączna będzie mniejsza, czyli łączna ilość tych wszystkich powtórzeń z dużym obciążeniem będzie mniejsza w treningu na siłę, ale też nie może być jakoś bardzo mała. I stąd właśnie w tych podstawowych ćwiczeniach robimy więcej serii. Bo gdy mamy mniejszą ilość powtórzeń, to nawet gdy zrobimy tą większą ilość serii, no to łączna objętość będzie wtedy i tak mniejsza, a dodatkowo w treningu na siłę zwykle nie wykonuje się albo wykonuje się mniej takich dodatkowych ćwiczeń akcesoryjnych. Tak więc ta objętość na poszczególne grupy mięśniowe nie będą takie duże, ale też zadbajmy o to, by nie było one za małe. Więc jeżeli chodzi właśnie o liczbę serii, no to najczęściej tutaj najczęściej spotykamy wykonywanie pięciu serii. Kolejna ważna kwestia to długość przerw między seriami. No i tu chyba nie będzie specjalnym zaskoczeniem, że w treningu na siłę te przerwy powinny być zdecydowanie dłuższe. Dużo dłuższe niż w treningu na masę, już nie mówiąc o treningu na wytrzymałość. Jeżeli trenujemy na siłę, no to tutaj może nie będę tak się bardzo rozwodził nad źródłami energii, w jaki sposób tam organizm je przetwarza i tak dalej, ale tutaj podstawowym źródłem energii będzie wolne A T P i fosfokreatyna. W następnej kolejności oczywiście będzie wykorzystany glikogen mięśniowy w procesach beztlenowych. Żeby te nie tyle odbudować, co żeby organizm mógł ponownie wykorzystać te zasoby energetyczne, no to trzeba na to więcej czasu. Różne tutaj można było znaleźć wykresy na temat, jak, jak odnawiać tę energię i zwykle już tak w dużym bardzo stopniu się odnowiła, no to trzeba pięć nawet do ośmiu minut przerwy. No i niektórzy faktycznie tak długie przerwy robią.
Jednak w praktyce już, przynajmniej tutaj wiele danych takich można znaleźć, że u większości osób po dwóch minutach przerwy już się te podstawowe zasoby energetyczne zregenerują w osiemdziesięciu dziewięciu procentach. No, czyli jakby większość tego potencjału możemy wykorzystać. Więc jeżeli ktoś nie ma czasu, żeby robić te pięć minut przerwy albo jeszcze dłuższe przerwy, no to te dwie minuty to zakładam, że jest takie, takie minimum, które byśmy wykonać. W takich ćwiczeniach bardzo złożonych i ciężkich, jak na przykład przysiady czy martwy ciąg, jeżeli naprawdę dajemy się wiele, no to ja bym to radził tą przerwę jeszcze dodatkowo wydłużyć. Na pewno wtedy na tym zyskamy. Tutaj dwie i pół, trzy minuty myślę, że będą w porządku. A jak ktoś ma więcej czasu, no to może tą przerwę jeszcze bardziej wydłużyć. Tutaj w treningu na siłę chodzi o to, żeby wykonać z maksymalną intensywnością kolejną serię. I też, żeby tutaj byśmy no, mogli być skoncentrowani i tak dalej. Więc jeżeli będą krótkie przerwy, no tego efektu nie uzyskamy. Wtedy jeżeli kolejną serię wykonamy równie dobrze, no to będzie oznaczało tylko tyle, że poprzednia seria była za lekka, że ogólnie wykorzystaliśmy za mały ciężar. Tak więc przerwy długie, ale takie podejście zdroworozsądkowe, jeżeli dla kogoś treningi nie są całym życiem. Dwie minuty przerwy, ewentualnie w cięższych ćwiczeniach do trzech minut, no to to już powinno dać dobry efekt, powinno nam wystarczyć. To myślę, że takie będzie bardziej praktyczne podejście. A teraz jeszcze niezwykle ważna sprawa, czyli ćwiczenia. No bo wiadomo, że jest tak, że niektóre ćwiczenia nadadzą tutaj się lepiej do naszych celów, inne mniej. Jeżeli chodzi o trening na siłę, no to zdecydowanie powinniśmy bazować na ćwiczeniach wielostawowych, w których możemy podnieść duże ciężary. I tu jest pięć takich zasadniczych ćwiczeń, a zwłaszcza dwa są bardzo przydatne. Te dwa ćwiczenia to jest martwy ciąg i przysiady. No i tutaj trwają dyskusje, co jest lepsze, czy przysiady, czy martwy ciąg. To są argumenty i za jednym, i za drugim. Ja bym na to w ogóle tak nie patrzył, powinniśmy wykonywać i martwy ciąg, i przysiady. Ja osobiście jestem zwolennikiem martwego ciągu, bo po prostu przysiady, przysiadów nie lubię i mi słabo wychodzą, no ale to nie znaczy, że, że mogę sobie ich nie robić. Jeżeli trenujemy na siłę, no to właśnie głównie powinniśmy bazować na tych dwóch ćwiczeniach. Te całe, całe ciało możemy bardzo wzmocnić, a także uczymy jakby wiele grup mięśniowych, a właściwie bardziej uczymy nasz układ nerwowy aktywować wiele grup mięśniowych do synchronicznej pracy, co również jest bardzo ważne przy generowaniu maksymalnej siły. Kolejne trzy ćwiczenia, które nam się bardzo przydadzą, jest to wyciskanie sztangi leżąc, czyli to absolutna klasyka, O H P, czyli wyciskanie sztangi nad głowę stojąc, no i tutaj podciąganie. Ja osobiście polecam podciąganie podchwytem, będziemy mogli sumarycznie podnieść największy ciężar i jeżeli dla kogoś jest za lekkie, tutaj wtedy zostaje nam doczepienie ciężara, ciężaru do pasa, tak żeby dalej to ćwiczenie spełniało swoją rolę. Na tych pięciu ćwiczeniach możemy bazować, do tego ewentualnie dodać kilka ćwiczeń uzupełniających i to już będzie niezły trening na siłę. Oczywiście te ćwiczenia mają swoje różne warianty, co nie znaczy, że jest zawsze jakiś jeden najlepszy wariant, ale jakby bazowo właśnie powinniśmy, powinniśmy wykorzystywać te wzorce ruchowe, te wymienione, czyli martwy ciąg, przysiady, wyciskanie sztangi leżąc, wyciskanie sztangi nad głowę, e, no i podciąganie na drążku podchwytem. E, oczywiście kluczowa będzie progresja, więc każdy z ciężarów, z tych ćwiczeń e, Tutaj dobrze wykonywać na sztangach, tak żebyśmy mogli łatwo dorzucać ciężaru. Oczywiście podciąganie, wykorzystajmy ten pas z doczepianiem ciężaru do pasa. To to jak najbardziej się tutaj dobrze sprawdzi na dłuższą metę. Nie muszę chyba jakoś specjalnie podkreślać, że progresja jest absolutnie kluczowa. Jeżeli nie będziemy podnosić coraz większych ciężarów, no to nasza siła nie będzie rosnąć. Została nam jeszcze częstotliwość trenowania. I tu w treningu na siłę bardzo ważne jest, żeby odpowiednio często wykonywać poszczególne ćwiczenia, znaczy powiedzieć, że poszczególne wzorce ruchowe. Tutaj oczywiście zwiększenie siły poszczególnych mięśni jest ważne, ale właśnie w treningu na siłę też kluczowe będzie, będzie jakby nauka wykonywania poszczególnych ćwiczeń. Tutaj nie chodzi tylko o naukę techniki, ale w pewien sposób też, w pewnym sensie uczymy nasz układ nerwowy generować siłę przy konkretnym ruchu. Po prostu uczy się on aktywować więcej jednostek motorycznych i generować dzięki temu większą siłę. I dlatego jest ważne, żeby te ćwiczenia wykonywać w miarę często. I teraz jak do tego podejść w praktyce? Moim zdaniem tutaj bardzo ważne, żeby przynajmniej dwa razy w tygodniu wykonać każde z tych kluczowych ćwiczeń. Jeżeli będziemy wykonać raz w tygodniu, będzie zdecydowanie za rzadko i ciężko będzie nam się czegokolwiek nauczyć. Oczywiście, jeżeli mamy na to czas i siły, no to możemy wykonać takie ćwiczenia nawet częściej, ale tutaj uważajmy na przetrenowanie, też nie można przesadzić, to zawsze, zawsze trzeba zachować jakiś umiar. Więc taka myślę dla osoby trenującej rekreacyjnie, taka, takie podstawowe założenie w treningu na siłę powinno być, że każde z tych pięciu wymienionych przeze mnie podstawowych ćwiczeń wykonamy przynajmniej dwa razy w tygodniu. A ilość treningów w tygodniu dobierzmy tak, żeby, żeby po prostu było to możliwe. No i ja bym tak tutaj do tego podszedł. Jeżeli chodzi o trening na siłę, no to w dzisiejszym filmie to wszystko. To jest oczywiście bardzo złożony temat, to można wiele godzin temat nagrać, ale ja chciałem tak bardziej przedstawić takie podstawy tutaj dla osób, które trenują rekreacyjnie. Jeszcze na razie nie mają tak dużej wiedzy, żeby właśnie przeprowadzić dobry cykl na siłę. Teraz takie krótkie podsumowanie. To jest takie najbardziej podstawowe rzeczy. No to w treningu naszym głównym celem jest siła. Musimy używać dużych obciążeń, ilość powtórzeń jest adekwatna, żebyśmy po prostu byli w stanie wykonać z konkretnym ciężarem. Najczęściej będzie to pięć powtórzeń w serii, ale ogólnie spotkamy się z tym przedziałem jeden do pięciu powtórzeń. Nie. Raczej nie będziemy robić więcej niż pięć powtórzeń. Przerwy między seriami powinny być dość długie, że tak w praktycznym podejściu dwie minuty to jest takie minimum, przynajmniej przy tych ważniejszych ćwiczeniach wielostawowych. A jeżeli ktoś ma czas, no to jeszcze lepsze efekty mogą dać dłuższe przerwy, nawet, nawet pięć i więcej, pięć minut i więcej czasu. Jeżeli chodzi o ćwiczenia, no to bazujmy głównie na tych takich ćwiczeniach wielostawowych, w których angażujemy najwięcej grup mięśniowych. Takie pięć kluczowych ćwiczeń, w których też będzie łatwo o progresję. No to będzie martwy ciąg, przysiady, wyciskanie sztangi leżąc, wyciskanie sztangi nad głowę stojąc, czyli O H P. No i podciąganie na drążku. Tutaj polecam wersję podchwytem i z doczepianiem stopniowo coraz większych ciężarów do pasa. Właśnie te pięć ćwiczeń może dać nam najlepsze efekty. Jeżeli chodzi o częstotliwość treningów, no to każde z tych podstawowych ćwiczeń powinno być wykonywane przynajmniej dwa razy w tygodniu. Tak więc dobierzmy taką ilość treningów, żeby, żeby to było możliwe. No i na dzisiaj to wszystko. Tutaj tradycyjnie dziękuję Ci za obejrzenie. Oczywiście bardzo mi to pomoże, jeżeli dasz kciuk w górę, oczywiście tylko wtedy, kiedy uznasz, że ten film był dla Ciebie przydatny. Jeżeli nie subskrybujesz, to subskrybuj proszę, bo tutaj będę na bieżąco wrzucał wartościowe filmy o treningu. No i co, dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że do usłyszenia wkrótce. Cześć.